Prostujcie ścieżki, idzie król, w swej chwale przychodzi. Szeroko serce otwórz mu i przyjmij go. Idzie już Chrystus Pan, prostuj drogę swą,
Idzie już Chrystus Pan, prostuj drogę swą, miejsce mu w sercu zrób.
miejsce mu w sercu zrób, niech króluje Chrystus Bóg. Idzie już Chrystus Pan, prostuj drogę swą,
Idzie już Chrystus Pan, prostuj drogę swą, miejsce mu w sercu zrób.
miejsce mu w sercu zrób, niech króluje Chrystus Bóg.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Przyleciałyśmy z nieba, bo ludziom nowinę ogłosić trzeba.
Że Zbawiciel się narodził, żeby świat oswobodził.
Niech się wszyscy ludzie cieszą i dziś do Betlejem spieszą, by pokłonić się Królowi, świętemu Dzieciątku Panu Jezusowi.
Wszyscy pasterze, ich całe rodziny, serca niosą swoje dla Bożej Dzieciny.
I proszą Zbawiciela, tak jeszcze małego, by zesłał pokój dla świata całego.
By miłość i zgoda wszędzie panowały, by ludziom błogosławił Pan Jezus mały.
A dziecina mała słodko się uśmiecha, rączką błogosławi i na królów czeka.
Drogę im wskazała gwiazda betlejemska. Tak królowie doszli do Bożego Dziecka.
Kiedy mędrcy świata do szopy przybyli, małemu królowi wszyscy się skłonili.
Powierzyli swoje troski i radości, prosząc, by Pan Jezus pośród nich zagościł.
Wierząc, że Syn Boży każdego usłyszy, nawet gdy mówi w serca swego ciszy.
W ten wspaniały dzień Bożego Narodzenia pragniemy wszystkim złożyć świąteczne życzenia.
Kochanym księżom, parafianom i gościom, niech Bóg was obdarzy świąteczną radością.
Niechaj ziemię rozśpiewa kolęda, każdy dom i każdego z nas. Niechaj pokój, miłość i nadzieja zapanują wokół nas.
Niechaj piękne bożonarodzeniowe święta niosą wszystkim betlejemski blask, a na to wszystko niechaj spływa błogosławieństwo Bożego Syna.
A teraz łączymy się z górami.
Dziękujemy wam tu na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie i na ten nowy rok. Co by wam się kupiło, darzyło, mnożyło cały Boży rok. Co byście mieli pełne skrzynie i pudła, co by gazdyni przy piecu nie schudła, co byście mieli gęsi siodłate, kury cubate, krowy i cielcki jako w lesie jedlicki, co byście byli zdrowi i weseli, jako w niebie święci janieli, co byście mieli w każdym kątku po dzieciątku, a na środku troje, ino żebyście no mnie godali, że to wtory moje. Hej!